Dzień dobry, nazywam się Izabela Robinson i dzisiaj robimy zodiak dla wszystkich znaków zodiaka od pierwszego sierpnia do ósmego sierpnia, ok? E, I zaczynamy teraz. Zaczynamy od lwa, bo teraz jest e, lew. E, I pierwsza karta dla lwa to jest nie wydawaj za dużo pieniędzy. Niepotrzebnie wydajesz pieniądze. E, będziesz wyczuwał, że żyjesz na budżet i będziesz, e, będzie z pieniędzami troszeczkę ciężko od pierwszego do ósmego. Ja nie mówię na cały miesiąc. E, idziemy do panny teraz. Koty tam walczą. E, nie wiem dlaczego. Ale idziemy na pannę teraz. Panna, moja droga, dla ciebie, dla ciebie, ty masz intuicję bardzo mocną. E, zawsze, zawsze panny mają intuicję mocną, ale um, nie zawsze e, idź po intuicji, ok? Czasami daj kredyt ludziom i czasami pomyśl, dlaczego to albo to miało się zdarzyć, albo się zdarzyło. To intuicję masz na, damy tak, dziewięćdziesiąt dziewięć procent, daj jeden procent dla ludzi, żeby zrozumieć ich, dlaczego oni tak postąpili, ok? Postąpili. E, romans jakiś ci się szykuje, może w małżeństwie, może z kimś nowym, może na randce, ale jakiś romans nowy, albo stary romans, ale odżyja. I następna karta, niezadowolona jesteś ze swojego wyglądu, jesteś piękna, panna zawsze jest piękna. Także nie dramatyzuj, ok? Jedziemy dalej, jedziemy na wagę. Waga. Waga. O, waga, waga, popatrz, popatrz na kartę wagi. Ok? Waga jest zakręcona, je, nie jest pewna, czy robi dobrze. Waga jest troszeczkę e, zestresowana, ale tylko jeden tydzień, może to przejdzie, może nie, nie na każdą to wagę, to jest milion wag, ale na tą wagę, na którą ja mówię, to zrozumiesz, wyczujesz na pewno, że to jest taki tylko moment w życiu, kiedy patrzysz na siebie i mówisz, że oh my god, ja jestem train wreck, ok? Wszystko u mnie źle, ja nie idę dobrą drogą, ale to będzie lepiej, ok? Zawsze wierzę, że jest lepiej, trzeba nad tym popracować. Um, nie możesz robić tego samego i narzekać, ok? Um, następna karta, będzie wszystko dobrze, słoneczko wyszło. Także uwagi, jak teraz masz craziness w głowie, to będzie dużo lepiej, ok? Będzie dużo lepiej po ósmym E, sierpnia. E, jedziemy dalej. Skorpionki. E, lubię bardzo skorpionków. Nowy plan na życie, nowy plan na biznes, nowy plan cokolwiek w tym tygodniu, to z czymś nowym wyjedziesz. Jedziemy dalej. E, następna karta, że trzeba każdy krok wyliczyć. Nie można iść spontanicznie. Trzeba dobrze popatrzeć na to, na to, na tamto, co to będzie, jak to będzie, jakby było tak albo coś. To Empress karta w tarocie to zawsze tłumaczy, że musisz e, bardzo e, być ostrożna i nie robić niczego emocjonalnie i spontanicznie. Trzeba naprawdę wiedzieć, gdzie idziesz, jaki jest następny krok w twoim życiu. I trzecia karta dla Skorpionka to jak pójdziesz tylko swoją intuicją albo spontanicznie, to może być ciężka um, karma jakaś troszeczkę, ale tylko na tydzień. Jedziemy dalej. Strzelec. Strzelec, o, emocje. E, u strzelca jakieś tam nowe emocje, nie wiem, na temat miłości, biznesu, w związku, w czymkolwiek, to jest nowe emocje dla e, strzelca. Następna karta dla strzelca, ryzykujesz bardzo dużo, ok? To jak wychodzi zerowa karta w tarocie, to jest taki fool, to joker, to tak się nazywają, to, to jest tak, że na przykład jak naprawdę pójdziesz tak, że o, ja tak myślę, jestem pewny, ja zawsze robię to, co ja myślę, to to może być, wiesz, jak na całość albo e, wygrasz na całość, albo przegrasz. Dam, dam przykład. Jak na przykład idziesz do kazyna, na przykład, i mówisz, że o, ja mam sto tysięcy, ja kładę te sto tysięcy i albo będzie, albo nie będzie. A zobacz, a, a jak nie będzie, czy masz zapas? Uważaj, ok? Tylko położ pięćdziesiąt tysięcy, ok? Nie ryzykuj. Idziemy na strzelca. E, jakiego strzelca? Na koziorożca. E, jedziemy na koziorożec, koziorożec. E, masz pieniądze, ale nie wydawaj za dużo, bo jak pomagasz, jak oddajesz, jak chcesz być taka dobra albo taki dobry, to mogą nie docenić tego, ok? E, tylko korzystają z tego. Następna dla koziorożca jest again ta sama jak u strzelca wyszło, bo on jest blisko siebie, która mówi, o Jezu, co, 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 co tak się trzęsie kamera? Okej, to, <clears throat> to mówi, że nie idź na całość. Please, pomyśl sobie, czy warto, czy docenią, a jak nie docenią, to w ogóle miej to gdzieś, ok? Nie pomagaj. W tym tygodniu od pierwszego do ósmego żadnych pieniędzy nie wydawaj, ok? I trzecia karta, miłość. Miłość. Zakochasz się, albo jesteś zakochana, albo partner zrobi coś dobrego, że Dostaniesz takie uczucia, że um, W O W, wow, takie, nie? Idziemy na wodnika, wodniki. Wodniki to bardzo skomplikowane dla mnie. Jak patrzę, to kamera się ruszyła. Hi. Um, wodniki to bardzo skomplikowane dla mnie, bo to jest takie train wreck, wiesz? Dla mnie wodniki to tak, jak myślą wodniki, to mnie to denerwuje, bo oni zawsze myślą z drugiej strony, ok? Oni nie myślą logicznie, oni myślą jakoś tak inaczej, ale bardzo często im to wychodzi. Może tak trzeba myśleć wszystkim. Wodnik, wodnik to bardzo jesteś zły na jakąś sytuację i bardzo panikujesz na jakiś temat. Zobaczymy, jaki to temat. To temat, że nie masz wyjścia, że jesteś zagubiony, zagubiona, że o Jezu, coś się kończy, że nie będzie już tego, że to koniec związku, że to jest koniec relacji, że to jest koniec pieniędzy, że to jest koniec czegokolwiek. Nic. Stop dramatizing, ok? To jest twój e, taki, e, tak ochraniasz się, panikując i krzycząc przed tym, jak coś ma się zdarzyć i myślisz, że to wyjdzie. Ktoś będzie miał to dość, ok? Ktoś będzie miał to dość i powie, wiesz co, enough. Za dużo tej dramy. Goodbye. Uważaj. Trzecia karta. <clears throat> Trzecia karta to jest miłość. Ok? Zakochaj się w kimś innym. Proszę cię, w sąsiada, w jakiegoś tam, nie wiem, muzyka, w jakiegoś tam e, aktora. Zakochaj się i zajmij się czymś, ok? Przestań prześladować swojego męża albo żonę, albo tam e, dzieci, albo czymś. Weź, zajmij się czymś, ok? Wodnik to mnie dzisiaj denerwuje. Na ten tydzień denerwuje, wodnik. Ech, teraz dla rybek. Rybki, rybki, rybki to jakaś sprawa, ok? Sprawa rządowa, papiery, e, pieniądze, coś, jakaś sprawa więcej, to jest taki judge e, in a court. E, jak będzie jakaś sprawa, zobaczymy, jak ta sprawa wyjdzie. Ok? W ogóle nie myśl o tym. To wyjdzie na sto procent dla ciebie, ok? To wyjdzie dobrze, naprawdę. Jak na coś czekasz, naczekasz na jakąś odpowiedź, to wyjdzie na sto procent dla ciebie. Także rybki, mua, najlepsze. E, I trzecia rybka to w ogóle dlaczego walczyłeś o to wszystko? Żeby to dostać i powiedzieć, że nie, już nie chcę te papiery, chcę do Polski, na przykład mówię, albo po co mnie te pieniądze, ja bardzo lubię swój mały domek, ja nie chcę kupować nic nowego, to pomyśl sobie, dlaczego walczysz, w ogóle jaki ma sens tego, tej walki w tym tygodniu, od pierwszego do ósmego sierpnia.
E, teraz jedziemy na barana. Barany to też bardzo lubię baranów, bo to jest to urwisy, to jest gorąca głowa, to jest e, ogień, to bardzo takie e, kochają życie ludzi, nie? E, barany to dla baranków to jest taki z nowym planem wyjeżdżasz, em, wymyślisz coś dla siebie nowego, że mam dość na przykład tam coś i będę robiła teraz tamto, nie? Zobaczymy, jak to cię wyjdzie. Bardzo dobrze. Proszę cię, przestań sprzątać domki, idź do szkoły. E, rob cokolwiek w swoim życiu, bo całe życie nie będziesz tego robiła. Em, bo to niedobrze dla ciebie, ok? E, idź do szkoły, ucz się czegoś nowego, oglądaj te YouTube, e, oglądaj coś, e, żeby otworzyć te e, horizons w swojej głowie i robić coś lepszego, bo zobacz, baran to jest pierwszy znak zodiaku. Baran to jest ten, e, który pomyśli, wymyśli, znajdzie. Baran to jest, oh my god, baran to jest fire. To przestań robić to, co robisz. Nie, nie przestawaj robić to, co robisz, ale szukaj czegoś nowego. I trzecia karta to jest e, związek. Związki w miłości, w tym wszystkim to będzie reconciliation. To znaczy, jak e, nie rozmawiacie, to zaczniecie rozmawiać. Jak nie wiesz, na czym stoisz, będziesz wiedziała, na czym stoisz. Jak e, jesteś taka em, na przykład skrzywdzona albo skrzywdzony, to, to z powrotem może wrócić, ale z rozmowy, z, z text message czegoś, że może być początek. Milo! Milo! Ten czarny kot krzyczy na, na barana. To ja nie wiem, come over. Jak Milo, jak czarny kot krzyczy, to znaczy coś na baranków jest. Come, come, mały synek, ty mój słodki, ty. Nie widać go, ale to jest mój słodki chłopak. To jest moje słoneczko. To jest mój Milo, najkochańszy na ziemi. On jest taki dobry, to mój słoneczko. Okej, po co narzekasz? Po co narzekasz, ha? Zabierz ten ogon. Okej, to nie narzekaj, okej? Okej, jedziemy na, na tych, na byków. Teraz byki. Okej, Taurus, byk. Co mamy na byków? Najlepsza musi być karta. O, miłość. U, u byka to jest miłość. Bardzo romantyczny tydzień. Spotkasz miłość, masz miłość, jesteś w miłości. Cokolwiek z miłością powiązane. Włosy Milo jest all over me, ale pff, Ale zobaczymy następna karta. Następna karta again, follow your intuition. Bardzo mocno otwarty lejek ten do, do tego kosmosu i bierz tą informację i korzystaj z tej informacji, ok? Jest bardzo harmoniczne. Proszę Cię, żeby była następna karta najlepsza, bo kto jest byk? O, to konfrontacja z koleżankami, z kolegami, jakaś nieprzyjemna rozmowa, może być tam um, coś na przykład w sprawach, jak gdzieś masz na przykład um, coś do reperowania i cię mogą zepsuć, to na przykład jak samochód. E, to zabrałaś wymienić e, tam te, jak to jest brakes, e, hamulce, a cię oleju nie zalali i samochód spieprzyli. Także uważaj na to. A tak w miłości w, w związku jest bardzo dobrze. Jedziemy dalej. Bliźniaki. Bliźniaki, skończysz z kimś albo z czymś. To jest done. Get, get rid of him. Ten, skończ z tą osobą. Niepotrzebne. Dawałaś, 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 próbowałaś. Mam na myśli, dawałaś szansę, nie? Próbowałaś wszystko, ale jak nie wychodzi, to już koniec. Ok? To koniec, to jest koniec czegoś i <clears throat> zobaczymy, czy początek czegoś w tym tygodniu od pierwszego do ósmego sierpnia. Tak, to jest nowy plan, widzisz? Zaczynasz pracować nad czymś nowym, masz kilka wyborów. E, może to jak na przykład jak to jest chodzi o randki, to masz kilka do wyboru, jak chodzi o e, pracę, biznes, cokolwiek, to zajmij się czymś, ok? Nie patrz, nie płacz, nie narzekaj na to, że o Jezu, co się skończyło i będę sama do końca życia. Nie będziesz. Nie narzekaj, ok? Nie rób sigly widly. Jedziemy dalej i to tak, to jest um, szansa, popatrz, to jest szansa, nic nie ma, wiesz, wspólnego z szympansem, wiesz o czym mówię, ale tutaj chodzi o to, że jest szansa, żeby again zrobić takie um, counseling z tym byłym albo rozmawiać to wszystko. Please, wiesz, że on się nie zmieni, ok? Nie możesz z wiewiórki zrobić krokodyla, ok? Nie możesz. Także nie wracaj do e, byłego chłopa albo byłej dziewczyny, bo nic tam się nie zmieni. I jedziemy na raka. Przepraszam, moje kochane raki, że to jest ostatnie, ale zaczęło się od lwa, to musimy raka zrobić ostatniego, bo w zeszłym miesiącu to wszystko było o raku pierwszym. Także u raków pieniążki idą, ale się denerwujesz, że może nie być tyle, ile zarabiałaś. Nie jesteś um, skąpa albo greedy, nie? Jak mówią, że ja muszę, muszę, muszę mieć tyle i tyle, ale nadal potrzebujesz takie e, harmonię z tymi pieniądzami, żeby się nie denerwować na ten, e, na ten temat. Ale pieniążki idą. Tutaj wychodzi, że e, coś, coś do ciebie mówią, to tower wyszło, nie?
To może być koniec czegoś, koniec kogoś, ktoś może tam pójść do, do aniołków. To może być coś takiego, że na przykład tobie coś mówią, ale odkryjesz coś, że to w ogóle nie była prawda, że to dlaczego żyłaś, ale, albo dlaczego pracowałaś, albo dlaczego robiłaś, to był taki w ogóle szok. Na przykład całe życie żyłaś z rodzicami, a później się okazało, że to nie jest twoi rodzice, a ciotka i wujek jest twoi rodzice, na przykład. Daję tylko przykład taki, że taki nie będzie się spodziewała na odkrycie czegoś. Coś się otworzy dla ciebie, taka um, sensacja albo tak, taki firework w twoim życiu, nie? I następna karta, którą uspokoisz te serce. Jezu, ile kart wypadło mnie. E, czym uspokoisz swoje serce, to jest miłość, ok? Uspokoisz, że na przykład twój partner cię obejmie i powie, że wszystko jest ok, don't worry, nie masz tej pracy, będzie następna, ja cię bardzo kocham, ja cię uspokajam, chodź na ten weekend, pojedziemy tam gdzieś na Wisconsin, albo do Kalifornii, albo do Maui, albo do Bora Bora, albo gdziekolwiek. Uspokoi cię partner. Ja wiem, że dla ciebie, dla raka, pamiętaj, dla raka to może być takie szok, odkrycie czegoś, ale później ktoś bardzo tak zaglaska i uspokoi i powie don't worry, wszystko będzie dobrze. Ok, to był zodiak. Ma mm, zodiakalny taki na tydzień. I co jeszcze dla was zrobić? Ja tak patrzę, myślę. Milo, nie krzycz. Nic mi nie przychodzi. No jakby przyszło, to by powiedziała. Ok, zrobię tak jedną kartę. Um, zapytaj siebie tak czy nie. Ok? Tak czy nie? Ok, bierzemy spontanicznie. Pierwsza karta. <clears throat> Na tak. Czy wyjdzie, czy nie? Tak. Na sto procent. Ok? Wyjdzie na sto procent. Następne pytanie. Tak czy nie? Każdy zodiak, to nie jest tylko na jedno. Każdy zodiak. Zapytaj, czy to będzie, czy tego nie będzie. Musisz, musisz zaplanować lepiej. Nie na sto procent, może trzydzieści procent, ok? I jeszcze trzecie. Zapytaj. Tak czy nie? Na sto procent. Trzecie na sto procent. Pierwsze super, drugie ee, trzecie sto procent, ok? Ok, bye. Koniec tego. Zrobię jeszcze coś. Muszę jeszcze zrobić po angielsku, po rosyjsku. Eee, co jeszcze prosili? Po rumuńsku, po bułgarsku. Ukraińcy to po rosyjsku zrozumieją, także ja nie będę, wiesz, zawracała głowy. A co jeszcze?
That's it. Bye.